Witam, tu F S O POLDEKCARO. Samochód ponownie stoi na swoim miejscu. Po chyba półtorej lub dwóch miesiącach niestania w garażu kupiłem modulator dźwięku Elfir Zura dwadzieścia jeden dwadzieścia dwunastowoltowy. Mam nadzieję, że film oraz dźwięk nie zacinają się. Gruszka tak zwana. Karta gwarancyjna. Instrukcja obsługi. To mi się sprzyda przy montażu do tego Poloneza. Takie końcówki do montażu razem z montażem gruszki. Taka blacha jeszcze, mocowanie C B radia, modulator dźwięku. C B radio mam w samochodzie. A tak wygląda modulator dźwięku. Film z montażu będzie niedługo, o ile będę w stanie kupić oryginalny megafon Elfir Zura oraz odbudowanie tego samochodu w oryginalny stan, jaki wyszedł z fabryki, czyli nieoznakowany radiowóz policyjny. Dla pewności osoby oglądającej nagram również kartę pojazdu, oczywiście zakrywając dane właścicieli późniejszych, w tym chyba moje nawet.